W Szczawnie-Zdroju miała miejsce niezwykła i nietypowa uroczystość. Jeden z mieszkańców tego pięknego uzdrowiska obchodził sto szóste urodziny.
Naturalne życie, naturalne odżywianie, na pewno trudy Syberii y, zahartowały. No i poza tym tak, tak mnie się wydaje, że to jest y, pogodna natura. Tato zawsze był pogodny, nigdy nie narzekał. Y, raczej wszystko tak traktował, no, z taką pogodą ducha. No to chyba to.
Wśród gości dostojnego jubilata byli włodarze Szczawna-Zdroju. Burmistrz Szczawna-Zdroju na urodzinach pana Bolesława czuje się jak u dobrego znajomego. Spotykają się na każdych urodzinach, odkąd pan Bolesław skończył sto lat.
Od kilku lat już tutaj jesteśmy. Po raz pierwszy byłem, gdy kończył pan sto lat. A proszę zwrócić uwagę, że już kolejne lata powodują, że czujemy się tutaj prawie zadomowieni. I podziwiamy gospodarza, który skończył określony jednak wiek, a jest w pełni sprawny jeszcze. Przecież jego wspomnienia i opowieści są takie, jakby to było niedawne zdarzenia. Ta radość, chęć życia, przebywania wśród ludzi powoduje, że dobrze byłoby, żeby większa grupa mogła kontaktować się z takimi osobami, które umią przekazać swoje doświadczenia, z których być może część wykorzystałaby te spostrzeżenia, o których pan Maculewicz mówi. Naprawdę warto poznać tego człowieka.
Władze gminy nigdy do pana Bolesława nie przychodzą z pustymi rękoma. Tym razem oprócz życzeń, dyplomu i całej masy serdeczności przywieźli duży telewizor.
Zazdrościmy panu tej radości życia. Zazdrościmy panu. Myślę, że pan tak doskonale wszystko pamięta. My tak chyba nie będziemy mogli <laughs> na bieżąco.
Nie wiadomo, może lepiej jeszcze.
No może jeszcze do. I wszystkiego, wszystkiego jeszcze raz dobrego.
Dziękuję bardzo.
Bardzo, bardzo, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo.
To są te gratulacje od nas.
Dziękuję bardzo.
No i oczywiście tutaj jeszcze mamy też dla pana
A to telewizor,
No, dziękuję bardzo.
prezent drobny.
suwenir.
A tu od nas zamiast kwiatów, bo dzisiaj jest bardzo zimno, piękny album, żeby pan mógł oglądać i podziwiać, jak to w kraju się naszym zmienia.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Proszę bardzo, jeszcze raz.
Bardzo dziękuję.
W kraju jak w kraju, ale niech pan myśli o Szczawnie. <laughs>
To szczególnie trafiony prezent, ponieważ pan Bolesław chętnie ogląda telewizję. Przy pięknie nakrytym stole w miłej atmosferze nie obyło się bez wspomnień.
O Syberii. Sześć lat pracowałem na, na budowie. Tam pracowałem jako stolarz.
Wpierw stolarz, cieśla, no wszystko. Potem budowaliśmy te e, przeważnie dla bydła pomieszczenia. Szkoły też budowaliśmy.
W mroźnej Syberii była również córka pana Bolesława.
Wiem, że było bardzo zimno. Wiem, że y, miałam taką ciepłą, uszatą czapkę, gdzieś taki płaszcz ciepły. Pamiętam, jak bawiliśmy się w śniegu i dla mnie był największy problem, że będę musiała iść do szkoły, a szkoła jest bardzo daleko. No. No i to pamiętam, że właściwie taty był rzadko w domu, bo pracował właściwie całe dnie. No a poza tym to nie bardzo. No pamiętam, jak jechaliśmy do Polski, o, że gdzie w jakimś tam mieście wielkim, tylko w tej chwili też nie pamiętam, zatrzymaliśmy się, bo tam no, trzeba było się zatrzymać. No i y, dla mnie był to właśnie taki wielki szok, że zobaczyłam jakiś inny świat niż no, Syberię zaśnieżoną. A no latem na Syberii było bardzo ciepło.
A tak do samego Szczawna to kiedy?
A tu przyjechaliśmy dlatego, że tu mieszkała taty siostra, która wróciła z Francji, była we Francji, z rodziną przyjechała tutaj i tu mieszkała. No i tato stwierdził, że jedziemy do Wałbrzycha, że do siostry, bo inni też wracali, którzy z nami Polacy wracali, to zatrzymali się na przykład na Mazurach, bo gdzieś niedaleko już granicy. Myśmy przyjechali po prostu do rodziny.
Jubilat wspominał lata spędzone na Syberii, gdzie do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku był stolarzem.
To było za pomoc jeszcze, był chyba Gomułka, że on wszystkich Polaków ściągał. No i też z Syberii. I ja jako Polak tam dokumenty złożyłem, wszystko to i mnie zwolnili, dali wolność, cali, znaczy całej rodzinie, mnie i braci też do, do Polski. I my przyjechaliśmy do Polski, bo na, na tą miejscowość, gdzie mieszkali, nie wolno było nawet.
I tak.
No ale ja tam nie jechałem, bo tam już była Litwa. A ja przyjechałem od razu do Polski.
Jego recepta na długowieczność to hart i pogoda ducha oraz unikanie papierosów.
W życiu nie paliłem.